Najlepszy film od Endgame, Marvel powraca, MCU wstał z kolan, to tylko niektóre określenia, które padały praktycznie przy co drugim filmie od czasów premiery czwartej części Avengersów. Co zawsze było dla mnie przesadzone, bo mimo że mieliśmy lepsze czy gorsze produkcje, to żadna tak faktycznie nie chwyciła mnie za serce. Podobał mi się Shang-Chi, Eternals spodobali mi się swoim pomysłem, no a Strażnicy Galaktyki to Strażnicy Galaktyki. Jednak wraz z wczorajszą premierą najnowszego filmu MCU stwierdzam, że Thunderbolts to najlepszy film Marvela od czasów Avengers Endgame. Jak wiemy, ostatnie filmy MCU były wątpliwej jakości. Filmy i seriale były robione jak od kalki, bez pomysłu, a kilka projektów pod rząd przeszło przeróżne zmiany scenariuszowe, kasacje skryptów czy dokrętki. Przy Thunderbolts nic z tego nie miało miejsca, więc zastanawiało mnie, czy problem Marvela leży w samej formule, czy może jednak faktycznie po prostu temat komiksowych blockbusterów się wypalił i tyle. No i na ten moment uważam, że to jednak ta pierwsza kwestia. Thunderboltsi to nie jest typowy film superhero, ale dalej produkcja MCU. Widać ten humor, widać motywy, które muszą zostać spełnione i dalej wpisuje się to w świat przedstawiony. Jednak twórcy robią to na tyle zgrabnie, że widać, że mieli tutaj pomysł. Film od początku zapowiadał się na coś trochę innego. Aktorzy opowiadający o tym, że ma to przypominać film Studia 24, spoty, reklamy, plakaty w niecodziennych formach, czy dosłowne nazwanie spotu telewizyjnego absolutnym kinem, oczywiście nawiązując do mema z Martinem Scorsese. Pamiętam, że na początku wielu z tego szydziło, a inni mówili, że to po prostu dobra kwestia zmontowania trailera, a sam film to zwykły Marvel. Jednak naprawdę ten film wydaje się być czymś innym. I żeby każdy z was mnie dobrze zrozumiał. To nie jest film, który jest dobry w kontraście do poprzednich. To jest po prostu świetnie wyglądający, świetnie nakręcony i świetnie napisany film. Sceny akcji są robione z pomysłem, a scena otwarcia, mimo że pocięta, to sprawia wrażenie, jakby była czasem robiona na jednym ujęciu. Film ma spokojnie jedne z najlepszych walk wręcz w MCU i taki Daredevil Born Again mógłby się od nich wiele nauczyć. Sceny walki Sentrego również są bardzo dobre, jest ich mało, ale jedno starcie z naszą drużyną, które było już na zwiastunach, choreograficznie jest bardzo ładnie nakręcone. Czuć tam emocje i mimo że CGI w zaledwie paru momentach, ale dosadnie kłuje w oczy, to jestem w stanie to przeżyć, bo poza tym nie ma z tym żadnych problemów. Te wszystkie walki są ładnie pocięte, przejrzyste, doświetlone, choreograficznie naprawdę fajne. Czuć każdy cios, który zadają postacie i mamy tutaj nawet scenę, w której jedna z osób w filmie dostaje kulkę w głowę, po czym widzimy lejącą się krew. Więc fajnie, że Marvel coraz bardziej zaprzyjaźnia się z takimi scenami, bo wiadomo, nie chodzi o to, żeby każda scena teraz wyglądała jak rodem z Deadpoola, jednak fajnie jak czasem jest ta krew, bo to mimo wszystko dodaje trochę głębi do walki. A jak już mówię tyle o tych postaciach, jednym z najmocniejszych elementów są właśnie bohaterowie i relacje, które między nimi powstają. Film skupia się na ich osobistych tragediach, traumach i niedopasowaniu. To nie są herosi z plakatów, tylko żołnierze, którzy nie radzą sobie z przeszłością, co było już wcześniej mocno podkreślane. Florence Pugh jako Jelena absolutnie błyszczy. Nasza nowa Czarna Wdowa jest świetna i spaja całą tą drużynę, a jej dynamika z Bobem, który jest na spokojnie jedną z najlepszych postaci wprowadzonych w ostatniej fazie, również jest bardzo spoko.
Chemia między postaciami jest niesamowita, bardzo naturalna, a David Harbour jako Red Guardian, mimo comic reliefu, jest bardzo dobrze wyważony. Wie, kiedy się śmiać, kiedy milczeć, a kiedy być po prostu bohaterem. Humor MCU nie przeszkadza i jest bardzo dobrze wpleciony, a relacje budują się tu dialogami, czynami i małymi detalami. Co lepsze, nie trzeba oglądać tu innych filmów Marvela. Wiadomo, da wam to większy experience w oglądaniu, ale wciąż, ekspozycja jest tu wpleciona 100 razy lepiej niż to, co zrobiono chociażby w ostatnim Kapitanie Ameryce. John Walker, Ghost, Taskmaster, Bucky, Valentina. Nie macie wrażenia, że to są kolejne postacie, które Marvel wprowadził, żeby poszerzyć uniwersum. To są bohaterowie tego filmu i to właśnie ten film macie obejrzeć, żeby zrozumieć, kim oni są. A to jest niezwykle ważne, kiedy te postacie przewinęły się przez multum filmów, a całe uniwersum ma ich jakieś 30. I to znowu tym bardziej pokazuje, że Marvel jak chce, to potrafi nam dać świetny film z bardzo dobrze wprowadzonymi wątkami. Co jest tym bardziej smutne, jak popatrzymy na to, co się działo przez ostatnie 4 lata. Ale wracając do tych bohaterów, Ghost mimo małego czasu ekranowego naprawdę stała się lubialną postacią. John Walker jest fenomenalnym dupkiem kapitanem ze złamaną psychą po serialu Falcon i Zimowy Żołnierz i naprawdę cieszę się, że tu wrócił, bo to jest jedna z moich ulubionych postaci MCU. Valentina jest po prostu wspaniała, a Julia Louis-Dreyfus daje tutaj mega popis aktorski i kradnie każdą scenę. Przyznam, że na początku byłem do niej mega sceptyczny, bo w tych trzech projektach, w których się pojawiła, była taka sobie i myślałem, że na tą postać nie będzie większego pomysłu. Ale tutaj naprawdę wow. To też nie jest tak, że ta postać jest jakaś spektakularnie napisana, że to jest jakiś mega odkrywczy pomysł, ale daje mi tutaj bardzo vibe Cecila z Niezwyciężonego, tylko w takiej bardziej mrocznej wersji. To jest dla mnie świetne, że każda postać jest tutaj po coś i nie wierzę, że coś takiego stało się towarem deficytowym w Marvelu, w uniwersum, które dał nam tak świetne filmy w przeszłości. I naprawdę mam nadzieję, że Thunderbolts dobrze zarobi, bo dzięki temu Marvel może w końcu przekona się do projektów o mało znanych postaciach, w których nie trzeba cameo, nie trzeba multiversum i nie trzeba znanych twarzy. A kto wie, może dzięki temu dostaniemy chociażby drużynówkę Midnight Suns, bo Marvel się przekona do takich filmów. Jednak z dziennikarskiego obowiązku muszę wam opowiedzieć o dwóch bardzo dużych wadach. Po pierwsze, słaba ścieżka dźwiękowa. To mnie strasznie boli, bo w zwiastunach dostaliśmy naprawdę kilka bardzo dobrych kawałków i miałem nadzieję, że pojawią się w filmie, bo bez nich niektóre sceny wyglądały po prostu gorzej niż w zwiastunach. I jest mi tego strasznie szkoda, bo nic mi w pamięć nie zapadło, a mega siadłoby tam coś w stylu finału ostatniego Deadpoola. Po drugie, Bucky, Taskmaster i Ghost mają mało czasu ekranowego. To nie jest tak, że przez to mają mały rozwój, ale jednak przydałoby się trochę więcej, bo ten film jest głównie o Jelenie, Johnie, Bobie i Red Guardianie. A co do Taskmastera, nic wam nie powiem, myślę, że już każdy się spodziewał, co się z tą postacią stanie, za to ja nie spodziewałem się konkretnego takiego rozwiązania w takim konkretnym momencie. Fanów MCU myślę nie muszę przekonywać, ale jeśli nie jesteście fanami Marvela, albo zraziliście się od tego uniwersum na jakimś etapie, to muszę wam powiedzieć, że zdecydowanie warto obejrzeć Thunderbolts. Nie tylko dla samej rozrywki, ale film ten traktuje o dużo ważniejszym temacie.
A konkretnie o depresji, o braku samoakceptacji, o czuciu się niechcianym w społeczeństwie, o poszukiwaniu tego sensu w życia i radzeniu sobie z codziennymi trudnościami. A sam antagonista, Void, to jest dosłownie personifikacja depresji. I tak trzeba to traktować, bo Thunderbolts biją się w tym filmie z depresją. No i ja jako osoba, która w swoim życiu miała różne lżejsze czy cięższe epizody, niezwykle utożsamiałem się z Bobem. I uważam, że Sentry to jest najlepsza postać prowadzona w MCU od czwartej fazy i ktoś, kto go tutaj pisał i adaptował, niezwykle rozumiał, czym ten bohater w istocie jest. A to, jak oni podporządkowali Voida pod cały ten wątek z depresją, jest dla mnie naprawdę fajne i uważam, że to jest jeden z lepszych filmów tego typu, który mówi o depresji i za to chyba cenię go najbardziej.